No dobrze, cześć, tu Grzesiek. Tym razem nietypowo Justyna poszła szaleć na górze na Monte Arcenti. My przez 2 dni jeździliśmy na rowerach Athertona w obydwu wersjach, i z aluminiowej, i karbonowo-tytanowej. A ja Wam teraz pokażę trochę więcej detali i o nich opowiem. W akcji możecie zobaczyć oczywiście, jak na rowerach jeździmy i na dwóch karbonowych, i później ja na aluminiowym. No ale tutaj mamy sprzęt. Co najważniejsze, no firma wystartowała z wersją A, czyli Additive. To rower zrobiony, żeby było śmiesznie, tego nie widać, z tytanowych muf, plus do tego mamy karbonowe rury. Ta wyjątkowa konstrukcja była możliwa dzięki temu, że całość wydrukowano. Zobaczcie tutaj, jak to wygląda w rzeczywistości. Bawiliśmy się tym sprzętem. No, robi to wrażenie, no bo wszystko to powstaje w kilkanaście godzin. Poszczególne warstwy mają grubość mikronów i narasta od dołu. Powstaje cała paleta, którą później jest wycinana. I te additive oznacza, że powstaje przez dodawanie. Tak to sobie Atherton wymyślił. Oczywiście gotowe elementy to jeszcze nie są, nawet jeżeli widzicie loga, bo później tytan, który sam w sobie jest drogi, ale wydrukowany dalej wymaga obróbki. Samo podobno to logo wymaga 10 godzin dodatkowej pracy. Tutaj macie pośrednie etapy, jak widać. Jeżeli chce się uzyskać dodatkowe efekty, no to trzeba się napracować. Najpierw trzeba też usuwać po drodze to wszystko, co łączy. I to także wymaga pracy. Ale przy okazji tych tutaj elementów, takich jak łączniki, czy tutaj środek, nie, to jest akurat główka, widać coś jeszcze. Widzicie to połączenie? Oznacza ono, że karbonowa rura wchodzi do środka, całość jest sklejona i podtrzymywana z obydwu stron, co pozwala uzyskać ultra, ultra mocne połączenie. Po co w ogóle wymyślono to? Drukowanie i łączenie poszczególnych elementów pozwala na uzyskanie ultra customowego roweru. Atherton w tej wersji A jest dostępny w nie mniej, nie więcej, tylko 22 rozmiarach.
I teraz ciekawostka. W ubiegłym roku coś bardzo podobnego zrobiono z wersją aluminiową, czyli S. I znów nazwa pochodzi tym razem od odejmowania. Subtractive, jak to ładnie nazwano, cała seria, czyli modele 170 i 150 powstają przez dla odmiany odejmowanie. Tak jak mieliśmy additive, czyli dodawanie, tutaj mamy odejmowanie. Odejmowanie, bo całość wycięta jest z wielkiego fragmentu bloku, te najważniejsze elementy, czyli odejmuje się to, co niepotrzebne, zostawiając to, co tylko istotne. W związku z tym na przykład wielkie fragmenty wahacza to są całościowe tematy, podobnie jak na przykład okolica środka suportu, tak jak tutaj widzicie. I jeszcze coś. Ta technika, czyli łączenie aluminiowych rur i aluminiowych muf za pomocą kleju, pozwoliła użyć aluminium 77,5. Typowe aluminium, które jest stosowane w rowerach, to jest seria 6000, która łatwiej się spawa. ATHERTON twierdzi, a to jest typ lotniczego aluminium, że użycie serii 7000 pozwala uzyskać większą wytrzymałość, a przede wszystkim nie zmienia się własność materiału wraz z jego użytkowaniem. Podobno po 10 latach ten rower ma być tak samo sztywny i wytrzymały jak na początku. I jeszcze coś. Oczywiście znów mamy rury i mufy, czyli mamy odpowiednio wiele rozmiarów. Tym razem jednak nie 22, tylko 12 tych podstawowych, no ale i tak to jest dużo więcej niż mamy zwykle. Te rowery nie różnią się jednak tylko materiałami. Tak naprawdę w cenie około 5000 funtów macie albo samą ramę tytanowo-karbonową, albo kompletny rower aluminiowy już gotowy do jazdy Athertona z serii S. Ale coś jeszcze, ten droższy tytanowo-karbonowy ma zawieszenie DW-Link z 6 punktami obrotu, bardziej skomplikowane, a ten w wersji S aluminiowy z 4 punktami obrotu. Są do tego też różne ciekawe niuanse, które na przykład, zobaczcie tutaj, rura podsiodłowa jest prosta, a to jest krzywa.
Wszystko po to, żeby można było zmieścić odpowiednio różne koła. W wersji aluminiowej jest to prostsze, jest 27,5. To wszystkie te informacje techniczne nie byłyby jednak tak istotne, gdyby nie to, jak te rowery jeżdżą. I tu widać naprawdę różnicę. G. Atherton, cała rodzina Athertonów wiedzą, co robią. Będąc głównie zjazdowcami, jednak potrafią jeździć na różnych typach rowerów, co mogliście wielokrotnie zobaczyć, na różnych hardline'ach i nie tylko. No i to ma przełożenie na te rowery. Nawet jeżeli siedzieliśmy na nich pierwszy raz, ale tutejsze warunki bardzo ekstremalne spowodowały, że mogliśmy się przekonać, jak to działa. No jest dobrze. Szczerze powiem, gdybym myślał o customie to tego typu, to Athertona brałbym pod uwagę, bo ceny wcale nie są takie abstrakcyjne, a własności jezdne super. I zawieszenie, i wyważenie rowerów, i praca tego zawieszenia, a przede wszystkim właśnie ta dostępność rozmiarów, czyli możliwość dobrania do klienta, to jest coś. I uwaga, 22 rozmiary w wersji karbonowej, ale to dopiero nadal wstęp, bo dalej jest możliwe jeszcze indywidualne konfigurowanie poszczególnych elementów. Więc szkoda, że na razie nie ma u nas możliwości kupienia, ale firma produkuje 300 rowerów rocznie. W sumie, naprawdę. Jeden rower mogą wydrukować dziennie, karbonowy, aluminiowe kilka. 300 rowerów rocznie oznacza tyle, że to jest firma niewielka, więc póki co tylko sprzedaż bezpośrednia. Zajrzyjcie na stronie, sprawdźcie, zobaczcie u nas, jak wyglądają, bo są też piękne, po prostu piękne.